Dzieci, jak było? Dobrze, tylko chodźmy na policję. No. Dlaczego? Synki, nie mówcie, że zarobiły się milion koksy na bank. Nie, nie. Mhm. Nie będzie tu jasno. Mhm. Bum, bum. Co jest? Na czemu ona tu siedzi? Ona ukradła naszego Boba, naszego syna. Babka. Zamontuję cię. Ciach, ciach, ciach. Szybko uciekam. Zabieram synka. Nie no, nie. Gdzie jest ten ochroniarz? Gdzie ten ochroniarz jest?
Sam gracz tyle, że niedawno zmienił nick, ale okazuje się, że nie tylko utrudnił tę grę, ale jeszcze zepsuł itemy.
Skipper, hej! Skipper, ja tam. Chodź tam do nas.
Czy tak się zachowuje zdrowa osoba? Zostawiam to wasze opinie, widzowie. Tak czy siak, chciałem się jakoś zemścić, bardziej pokazać, że jestem lepszy. Oczywiście
O co chodzi? Otwórz naszego tatę, ale on ukradł waszego syna. Nie! No dobra, to puszczę.
Kasy. Jednak istnieje coś takiego jak inteligencja i umiejętność analizowania oraz planowania.
Ej, no, on nie ukradł.
Całą moją nadzieję. Wpadłem na plan, który jest bardzo
Dobra, wiecie co? Na lat muszę zapłacić na podatki bratki. To my szukamy na jutro od naszego syna. Tak.